Cześć, przygotowałem dla Was dzisiaj haul z moimi ostatnimi zakupami z klockami Lego. Jest on całkiem spory, bo mam tutaj aż pięć paczek. Myślę, że są to w miarę udane zakupy, ponieważ nie kupuję teraz aż tak dużo klocków jak dawniej, bo nawet już nie mam gdzie ich trzymać. Więc teraz kupuję takie zestawy, które naprawdę mi się bardzo podobają. Więc ja Was zapraszam na pokazanie, co jest w środku tych pudełek. No to na początek pokażę Wam tegoroczną nowość. Jest to drzewko bonsai. Poza tym, że ten zestaw jest prześwietny, to zawiera on naprawdę bardzo dużą ilość przydatnych elementów. Co ciekawe, mamy dwie, dwie wersje jego liści. Pierwsza jest taka zwykła zielona, ale mamy też różową. Pokażę Wam z tyłu. I, to, i ta druga część jest zbudowana z różowych kwiatków, ale co ciekawe, oprócz tych różowych kwiatków i białych liści, ma tutaj też bardzo dużo, z kilkadziesiąt, z kilkadziesiąt różowych żab. Naprawdę spora armia. No i kolejny zestaw jest to zestaw z serii Ideas i jest to statek w butelce. Mogliście już zobaczyć jego recenzję na moim kanale. Jeśli jeszcze jej nie widzieliście, to polecam Wam ją obejrzeć, bo zestaw jest naprawdę zacny. Cieszę się, że niedawno wyszło jego wznowienie, bo teraz te ceny nie są aż takie wysokie. Zestaw jest naprawdę świetny. No i lecimy do kolejnego. No a kolejny zestaw to zestaw z serii Harry Potter i jest to duży model Hedwigi. Myślę, że ten zestaw bardzo ładnie ozdobi moją półkę jako fana Lego, ale też fana Harry'ego Pottera, którego też bardzo lubię. Zestaw posiada taką funkcję, że ma tutaj korbkę, dzięki której możemy wprawić w ruch skrzydła Hedwigi. Myślę, że to bardzo fajna funkcja. Jeszcze nigdy takiej funkcji nie miałem w żadnym zestawie. A kolejny zestaw jest to zestaw z serii Fantastyczne Zwierzęta, Ucieczka Grindelwalda. Ja ten zestaw głównie kupiłem dla tego Testrala, ale powóz też całkiem fajnie wygląda. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że sprzedawca, u którego kupiłem ten zestaw, dołączył taki niewielki gratisik w postaci separatora. No i jeszcze taki zwykły magazyn, który jest chyba wszystkim dobrze znany.
No i kolejny mój zakup to trzy płytki zielone konstrukcyjne z klasików. Ogólnie niedawno, nie wiem czemu, te płytki bardzo poszły z ceną do góry na Allegro. Chodzą już nawet po ponad czterdzieści złotych, więc jak zauważyłem je po dwadzieścia sześć złotych, to nawet się nie zastanawiałem, tylko je kupywałem. No a zakup jest bardzo fajny, bo takie płytki zawsze się przydadzą, czy to przy budowie miasta, czy przy jakichś mocach. No i tak prezentują się całe moje ostatnie zakupy. Ja chyba najbardziej jestem zadowolony z modelu Hedwigi. Możecie napisać w komentarzach, który z tych zestawów podoba Wam się najbardziej i możecie też napisać, czy Wy też mieliście jakieś ostatnie kloc-, ostatnio klockowe zakupy. Bo w sumie głównie założyłem ten kanał po to, żeby właśnie komunikować się z innymi fanami LEGO. Tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku i cześć!